Zadanie trzecie. Wartość wyrażenia podanego jest równa. No dobra, mamy tutaj dodawanie logarytmów. Ja sobie to przepiszę. Mamy logarytm. Tak, dodać pięć logarytmów takich, że jeżeli mamy tutaj piątkę przed logarytmem, możemy napisać to inaczej, czyli pierwszy logarytm sobie po prostu przepiszę, dodać i tą piątkę zlikwiduję tymczasowo i przepiszę całą resztę. I wiemy ze wzorów, że jeżeli mamy jakąś liczbę przed logarytmem i mamy mnożenie, to możemy ją wpisać jako potęgę tej liczby tutaj. W takim razie mamy dwa do potęgi piątej. W takim razie widzimy też, że to jest logarytm o tej samej podstawie. To jest czwórka i tu jest czwórka. I między nimi jest dodawanie. I też możemy skorzystać ze wzorów, które mamy do dyspozycji, czyli na sumę logarytmów, czyli to będzie o podstawie cztery w nawiasie osiem razy dwa do piątej. Czyli dalej mamy podstawę tutaj. Wymnażamy to, co jest tutaj w środku. Ja sugeruję zamienić to na potęgę dwójki. Zrobimy to w ten sposób. Może będzie łatwiej. To się równa. I to możemy zapisać o, jako liczbę z podstawą czwórki, bo dwa do drugiej to jest cztery. W takim razie to nasze dwa do ósmej moglibyśmy zapisać w ten sposób, że mamy dwa do drugiej i jeszcze do czwartej. Czyli mamy nasze cztery do czwartej. No i teraz z definicji logarytmu, jaką liczbę, no to napiszemy sobie to na wzorach, jaką liczbę muszę podnieść do potęgi c, żeby dostać b. W takim razie, jaką potęgę, do jakiej potęgi muszę podnieść czwórkę, żeby dostać cztery do czwartej? No to odpowiedź brzmi cztery i to jest b.